Gdybyśmy się ograniczyli tylko i wyłącznie do zastosowania terapii wobec jednej osoby, to byłaby to taka sytuacja, no, możemy sobie wyobrazić, że oto pali się dom i zamiast, żeby ten dom gasić, to dajemy lokatorom specjalne takie stroje przeciwpożarowe, żeby oni, prawda, wchodzili do tego domu w tych strojach. No, no nie tędy droga, tak? No przede wszystkim trzeba po prostu ugasić pożar. Witam kochani w kolejnym odcinku. Tak jak obiecywałem, dziś podobnie jak przed tygodniem mówię o psychoterapii. Poprzedni odcinek zakończyłem obietnicą, że dziś będę mówił i zacznę od mówienia na temat terapii grupowej. Rzeczywiście terapia, taka klasyczna terapia, o której mówiłem tydzień temu, no to układ jeden na jeden, tak? Jeden terapeuta, terapeutka, jeden pacjent. Ale mamy inne narzędzia. Takimi narzędziami jest terapia par, terapia rodzin oraz terapia grupowa. Terapia grupowa to rodzaj terapii, w której grupa osób mających podobny problem, takim problemem mogą być zaburzenia nerwicowe, takim problemem może być uzależnienie od jakiejś substancji, takim problemem może być na przykład, są to ofiary jakiejś traumy, gwałtu, są to osoby, które straciły bliską osobę, czy to w wyniku samobójstwa, czy w wyniku choroby, spotykają się wspólnie z terapeutą i omawiają, omawiają te problemy. Terapeuta odnosi się do każdej z tych osób indywidualnie, każdy się tam zawsze przedstawia, opowiada o sobie, po czym dochodzi do interakcji wewnątrz tej grupy, tak? Do interakcji zarówno w trakcie terapii, w trakcie sesji terapeutycznej, która trwa no, często dłużej niż, niż godzinę, a no ale też oczywiście nawiązuje jakieś, jakieś tam się znajomości, prawda? Te interakcje się później toczą, można powiedzieć, poza sesją terapeutyczną. To wymaga pewnych, pewnej otwartości, pewnej odwagi, ponieważ trzeba mówić o swoich problemach, no, można powiedzieć, nieco publicznie, tak? Pewnego zaufania, ponieważ jest rzeczą oczywistą, że ufamy terapeucie, który bezwzględnie pod karą sankcji prawnej nie może ujawniać tajemnicy terapii. No ale też musimy ufać innym osobom, które są w trakcie tej terapii, ponieważ one no, są, można powiedzieć, związane pewnym takim gentleman's agreement, natomiast że nie ujawnią oczywiście tych treści na, na, na zewnątrz, natomiast jako nieprofesjonaliści, no rzecz jasna tutaj nie, po, nie podlegają sankcjom. Ale jest to bardzo metoda skuteczna, ponieważ e, słuchanie o problemach innych, konfrontowanie się, wymienianie się informacjami z innymi osobami, ten taki specyficzny feedback, który, który otrzymujemy, jest naprawdę bardzo wartościowy. Ja podczas mm, nauki w Instytucie Psychiatrii i Neurologii w klinice Nerwic profesor Kobayashi uczestniczyłem w takich właśnie sesjach terapii grupowej. No, muszę przyznać, że było to bardzo ciekawe, bardzo interesujące doświadczenie. Pozwoliło to na przykład w tej grupie, w której była pacjentka, odkryć przyczynę jej bardzo silnych zawrotów głowy. No, ja nie będę tego oczywiście analizował, ale okazało się, że u źródeł tego problemu była aborcja, której, którą przeprowadziła wiele lat przed tą sesją terapeutyczną, z czego zupełnie nie zdawała sobie sprawy. Dopiero terapia grupowa, można powiedzieć, wydobyła to, to na światło dzienne i, i przyniosło jej to ulgę. Taką specyficzną formą terapii grupowej jest terapia rodzinna i terapia par. Ja jestem wielkim fanem terapii rodzin, tak zwanej systemowej terapii rodzin, ponieważ jeżeli mamy problem z dziećmi, problem z młodymi ludźmi, to źródłem tego problemu najczęściej jest funkcjonowanie układu rodzinnego. Tak? Ja przypominam sobie taką sytuację, kiedy przyszła do mnie mama z synem. Syn się nie chciał uczyć, miał pewne problemy ze snem. Mama kładła to na karb dojrzewania i trudnego charakteru tego, tego chłopca. Ale kiedy poprosiłem mamę o wyjście, ponieważ jeżeli rodzic się zgadza i dziecko tego potrzebuje, to wolę, żeby pewna część rozmowy przebiegała indywidualnie, bez udziału kogokolwiek innego, to chłopiec zaczął mówić, iż no, ma bardzo duży problem, ponieważ jego ojciec jest uzależniony od alkoholu i no, dochodzi do sytuacji, w której kiedy jest zima, to boją się, że on wyjdzie z domu. Były takie sytuacje, kiedy on się upijał poza domem, gdzieś tam się położył, mało nie zamarzł. W związku z tym e, starają się jakoś tam na zmianę pilnować. No, muszę powiedzieć, że takie funkcjonowanie rodzinne no, w żadnym wypadku uniemożliwiało ani prawidłowy sen, ani prawidłowy rozwój tego młodego człowieka i dopiero rozpoczęcie pracy z całą rodziną, oczywiście terapii odwykowej tegoż, tegoż ojca, było warunkiem sine qua non sukcesu terapeutycznego. Gdybyśmy się ograniczyli tylko i wyłącznie do zastosowania terapii wobec jednej osoby, tak, w tym momencie tego chłopca, wobec dawania leków, to byłaby to taka sytuacja, no, możemy sobie wyobrazić, że oto pali się dom i zamiast, żeby ten dom gasić, to dajemy lokatorom specjalne takie stroje przeciwpożarowe, żeby oni, prawda, wchodzili do tego domu w tych strojach. No, no nie tędy droga, tak? No przede wszystkim trzeba po prostu ugasić pożar. Tak więc terapia rodzinna, w której uczestniczą i rodzice, i dzieci, to niekoniecznie na każdej sesji muszą być i rodzice, i dzieci, tak? To mogą nie być wszystkie dzieci, bo bardzo małe dziecko się oczywiście do tego nie nadaje, ale jest bardzo dobrą i bardzo skuteczną formułą terapeutyczną. Wreszcie, no, też pewnym rodzajem terapii grupowej jest terapia pary.
Podczas terapii pary zdarza się, że zamiast jednego terapeuty występuje dwóch terapeutów, jest tak zwany koterapeuta. To może być mężczyzna i kobieta, to mogą być osoby tej samej płci i pracują, pracują z parą. No, warunkiem, żeby prowadzić terapię pary, jest równy dystans do każdej z tych osób, tak? To znaczy nie ma takiej możliwości, żeby na przykład lekarz, który prowadzi, czy terapeuta, który prowadzi e, małżonkę, tak, po nie wiem, kilku miesiącach, żeby się do tego dołączała, do, dołączał ten małżonek, tak? Prawda? Wtedy to już musi być nowa, całkowicie neutralna osoba, która równo trzyma dystans do, do obydwu tych osób. Gdybyśmy się dowiedzieli, że istnieją przeciwwskazania, tak? Gdyby jeden z uczestników tej terapii na przykład ujawnił, że prowadzi podwójne życie, czego nie ujawnia drugiej osobie, no to oczywiście taką terapię wtedy trzeba przerwać. Tak więc można powiedzieć, że terapia pary jest no, wyższym stopniem wtajemniczenia, jest czymś pewnie trudniejszym często, no ale naprawdę przynosi, przynosi bardzo dobre rezultaty. Terapia pary tym się różni od takiej klasycznej terapii, że spotkania odbywają się zazwyczaj raz na dwa tygodnie, czasami raz na miesiąc. W takiej krótkiej, skróconej formie takiej interwencji terapeutycznej, no, może być to ograniczone do kilku spotkań, do około ośmiu spotkań. To potrafi przynosić bardzo dobre rezultaty, ponieważ w takich okolicznościach terapeuta występuje w roli, można powiedzieć, mediatora, pomaga zbliżyć stanowisko. Wśród par, które przychodzą do terapeutów, no wiele tych par się po prostu boi, że, że dojdzie do rozwodu. Tak? Bywa tak, że jedna osoba jest zdeterminowana, chce się rozwieść, druga osoba nie chce tego rozwodu. Wówczas nie jest celem terapeuty czy terapeutów jakby przymuszanie na siłę, tak, sklejanie tego związku na siłę. Celem jest umożliwienie im takiego, można powiedzieć, aksamitnego rozejścia się, łagodnego rozejścia się, aczkolwiek oczywiście w takich rodzinach, w których są dzieci, tak, szczególnie małe dzieci, no jednak staramy się stabilizować te związki. No, w żadnym wypadku żaden odpowiedzialny terapeuta nie będzie radził ludziom, żeby się rozstali, chyba że zachodzą ku temu ważne przesłanki. No jeżeli jedna osoba katuje drugą osobę, w jakiś sposób ją wykorzystuje, zdecydowanie wówczas polecamy odseparowanie się od takiej osoby. Tyle o rodzajach terapii, wobec kogo stosujemy terapię, jakie mamy grupy, gdzie należy stosować terapię, jakie mamy grupy, gdzie raczej tych terapii nie, nie należy stosować. Otóż z pewnością osoby bardzo ciężko chore, tak, osoby w psychozie, osoby cierpiące na schizofrenię, na chorobę afektywną dwubiegunową, w aktywnej fazie depresji czy w fazie manii, No to nie są osoby, które na tym etapie poddajemy terapii, ale kiedy osiągną stabilizację swojego stanu, wówczas jak najbardziej terapia jest wskazana, czyli ostry stan psychotyczny to przeciwwskazanie do stosowania terapii. No, stan remisji to wskazanie, aczkolwiek też musimy być tutaj bardzo ostrożni. Kolejnym takim, można powiedzieć, przeciwwskazaniem do terapii jest oczywiście sytuacja, w której osoba, która jest uzależniona, nie przerywa swojego uzależnienia. No, takim krańcową sytuacją jest, gdy ktoś na przykład przychodzi pod wpływem alkoholu, wówczas bezwzględnie nie należy oczywiście poddawać takiej osoby terapii. Ona musi przyjść, można powiedzieć, czysta, z chęcią zmiany tego statusu. Oczywiście upośledzenie umysłowe, jakiś bardzo niski poziom intelektualny, no również powodują, że terapia będzie bardzo trudna, o ile w ogóle, no o ile w ogóle możliwa. Prawda? Kolejnym przeciwwskazaniem do długotrwałej zwłaszcza terapii będzie i zaawansowany wiek i zmiany otępienne. Tak? No, raczej nie ma sensu, żebyśmy teraz, można powiedzieć, starali się uczyć na nowo osiemdziesięciokilkulatka, prawda? No to nie przyniesie rezultatów. Tak więc właśnie w tych grupach pacjentów, o których powiedziałem, czyli osób bardzo poważnie chorych psychiatrycznie, osób z różnego rodzaju ograniczeniami, wtedy stosujemy farmakoterapię. O łączeniu psychoterapii i farmakoterapii powiem w kolejnym odcinku. Bardzo dziękuję za uwagę. Proszę o komentowanie, proszę o subskrybowanie kanału i do zobaczenia za tydzień.